Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście ja, czyli Bartulo. Wybierz poprawne logo. Niestety już powchodzili ludzie i pewnie będzie, że już wiedziałem na wstępie jaki ten, ale nie, ja wiem o tym, że to jest poprawne logo. No i dobra, kolejne logo jest po prawej stronie poprawne. No i tak, teraz na lewej, a jakoś łatwo. Na tym kanale będziecie może mogli znaleźć więcej moich filmów, tym razem po prostu z growym, z grami, ale przy tym będzie mniej montażu, mniej takiego luźne materiały po prostu. Dobra, wybieramy kolejne logo. No weź kurczę. Dobra. Da się jakoś wyłączyć tych ludzi? Niestety się nie da, no nie, no. Czemu oni mi psują wszystko? No dobra, lecimy dalej. No wiem, że to te akurat Audi, Coca-Cola po prawej. Czy po lewej? Dobra, po prawej. Dobrze jest, dobra. Adidas, no to łatwo, po prawej. Akurat tego loga nie znam, ale uznajmy, że to to dobrze. Bo to jakieś amerykańskie, więc wiecie. Xbox to też wiadomo, że po prawej. Volvo po lewej. Tak jest. Lejsy mają, chyba mają te coś. Tak jest. To jest Harry Potter chyba, więc lecimy po lewej stronie. Ciekawe, czy nam się Avengers. Ciekawe, czy nam się uda bez kuchy. Oreo to oczywiście tutaj. Puma. No łatwo, łatwo jak na razie jest. Chyba nie będziemy mieli żadnego problemu, jeśli będą takie łatwe przykłady. No piłka na górze oczywiście. Pringlesy to z muszką. Dobra, teraz szybko przechodzimy jak najszybciej się da, z tego powodu, że za nami jest jakiś typo. O nie, tego nie wiem. Więc wybierzemy. Niestety nie udało mi się. I czym oni się różnią, tak szczerze? Ciężko stwierdzić. Dobra, lecimy dalej. Pepsi po lewej stronie. No i tak, możecie też pisać propozycje, jakie mam gry nagrać, albo może jakieś tryby, czy coś. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał główny, poboczny i tak dalej. O, dobra, dobrze wybrałem. Wszystkie moje kanały lajkujcie, wiecie, dla zasięgów, tak dalej. Bo wy jesteście... O, Rolex, Rolex na łapie, yeah. Bo wy jesteście najlepszymi mordeczkami, dlatego nie muszę wam przypominać, ale na wszelki wypadek powiem o tym, żebyście subskrybowali kanał i lajkowali.
Ten oczywiście materiał. Dobra, Ferrari chyba poprawnie. Nie! Dobra, pomyliłem się. Myślałem, że jest skierowany w prawą stronę. No nic. Dobra, Android łatwo. Ogólnie możecie napisać w komentarzach, o, zostawić komentarz dla zasięgu. Jaki macie telefon? Czy z Androidem, czy z iOS-em? Jeśli pytanie jest skierowane do mnie, no to oczywiście muszę wam powiedzieć prawdę, że ja mam dwa telefony <laughs> akurat, Androidem i iOS-em, ale pytanie, które lepiej wolę? Chyba iOS, chociaż Android też jest spoko. Ogólnie to i to jest spoko. Wszystko ma plusy i minusy. Wszystkiego. Dobra, Subway. Tu będę strzelał. Dobra, dobrze strzeliłem. Dobra, Lacoste. Oj, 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 dobra. A, dobra. Tu Ben 10. O, kto ogląda Ben 10? Ja oczywiście. Tych nowych odcinków. No, ja już no, nie oglądam bajek. Ale kiedyś się oglądało. Dobra, Squid Game. Tutaj nie wiem. Dobra. Tak myślałem, że chodzi o to, tylko... Kiedyś myślałem... No nie, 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 dobra, nie patrzę, nie patrzę. Niech se przejdą, niech se przejdą. Bo nie chcę... Dobra, tu oczywiście wiadomo, bo nie chcę się sugerować tym. No nie, no... Oni tak wolno jeszcze to przechodzą? No to specjalnie tak chcesz mi psuć odcinek. No te tutaj nie wiem, wybierzemy to, dobra. No nie, no weź przestań. Ja nie chcę żadnej podpowiedzi. Jaki to ma sens, jeżeli wy będziecie mi podpowiadać? No co ty robisz? Czemu na co czekasz? No, ale szczerze... Ej, kurczę, tutaj nie wiem. Dobra, wylosowałem, ale dobra, pytanie, jaki to ma sens w ogóle czekanie na kogoś, żeby przejść mapkę jakąś? Jeszcze rozumiem jakieś, nie wiem, parkury czy coś, no ale... No weź odejdź! Hello Kitty oczywiście ma czerwony kokardkę. Dobra, Star Wars, lecimy dalej. Czy nie, dobra, Jaguar chyba w prawo. Nie, w lewo. A no tak, faktycznie, faktycznie, dobra, teraz się nie skupiłem przez tą sytuację, która się nadarzyła w przeciągu paru minut. No, że czekał na nas, nie wiem po co nawet. A na pewno to nie był <laughs> nasz widz. Z tego powodu, że no nie jestem sławny na ten moment, no ale to się zmieni oczywiście. Nie no, ja jestem sławny we wszystkich krajach, każdy mnie zna. <laughs> Dobra, DC. Kurczę, to jest tak podobne do siebie, ale wybierzemy to. Z tego powodu, że się różniło troszeczkę. I myślę, że... Oj, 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 tutaj nie wiem, ale uznajmy, że to. Tak jest.
Walt Disney. No to łatwo akurat. Olimpiada to te kolor. Fuck, o nie, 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 to no takim się wywalić. No dobra, podobne są wszystkie. Dobra, w prawą stronę Everlast. Nie, no nie, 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 nie. Dobra, nie ma co złego. Dobra, Peugeot to w prawą stronę. Nie! Ej, dobra, zauważyliście, że wszystkie... A może to ma jakiś sens? Teraz jak będzie jakaś marka samochodu, to w lewą stronę będzie skierowany. Dobra, 7 Up. Ja przypadkiem... To nie jest stare... Nie, dobra. Coś mi się ten... Harley Davidson. Dobra. Tutaj nie do końca są. Cobra Kai. Nie oglądałem, ale kojarzę logo. Stranger Things, no to tutaj. Dobra, wyjdź stąd, NASA to jest oczywiście to. Dobra, mam nadzieję, że to... Dobra, będziemy szybko przechodzić. Dobra, weźmiemy z czerwonym tym. Wikipedia. Dobra, musieliśmy szybko wybrać z tego powodu, że ten oto osobnik nam cały czas psuje. Dobra, ogólnie bym wybrał prawy. Nie, jak to było? A, że w lewą stronę się patrzy. Nie! No dobra, to jednak mark samochodów... Myślałem, że to ma jakieś znaczenie. Że Jurassic Park, no to wiadomo. Levis to po lewej stronie. Nie, dobra, jednak te zablokowanie nic nie dało, ale... Bo zauważyłem tam z oddali. No ale to... A może to tak będziemy szli? Cadillac to będzie ten. Dobra, źle. Oczywiście wszystkich log nie pamiętam. No nie, wyjdź stąd, proszę cię. No nie psuj mi. Dobra, Doritos, to, no to. No wyjdź! Dobra, może spróbujemy go prześcignąć. Dobra, no jak on nie wiedział? Akurat na tym logu. Dobra, pierwszy będę, ha. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, czekajcie na więcej materiałów. Ja się z wami żegnam. Z tej strony był Bartulo. Elo!